Dzień dobry, witam serdecznie. Michał, Ravik i Slay the Spire, moi mili państwo. Muszę sobie przypomnieć, gdzie ja tutaj byłem, gdzie ja tu jestem i co ja wziąłem. A tak szczerze, dawno tego nie nagrywałem. Kurde, jakoś ostatnio taką przerwę miałem, tak się w Don't Starve'a wkręciłem, że szok. Za każde 5 kart, to ja chyba to wziąłem, nie? Bo tu jedną sferę plazmy. Tak szczerze to nie pamiętam, co wziąłem. Na pewno nie to, na pewno nie kopułę. Tu było na początku każdej walki przywołaj jedną sferę plazmy. W pierwszym pustym miejscu, jeżeli nie masz już miejsca, twoja pierwsza sfera zostaje wyładowana. To mi daje energię, tak? Czyli dodatkowa karta do zagrania. To jest niezłe, ale i to jest niezłe, bo to jest całkiem ładny heal. Za każde 5 kart w twojej talii przywróć 3 punkty życia, czyli ja bym miał 3 razy 5 w zasadzie, 15. Więc to jest niegłupie. Ja bym chyba jednak wziął to. Tak zupełnie szczerze. Dobrze, no w każdym razie, słuchajcie, mamy akt trzeci, znowu ślimaka. Zobaczymy, czy się uda nam coś tutaj z nim zrobić. Ale w ogóle, słuchajcie, tak zacząłem się zastanawiać ostatnio. A wait, gdzie są elitki? Tu jest jedna. To jest druga, czyli tak naprawdę iść tędy trzeba by było. A tu jest trzecia. Jest szansa na 3 elity, jak pójdziemy tędy. Okej, no i mamy kulminatora! W ogóle mam wrażenie, że cicho strasznie. Pewnie zapomnę to wyciąć, więc coś tam pogadam. Dobra, wydaje się okej, mamy tak, dobra, 5 punktów bloku, 21 punktów obrażeń. Okej, to jest dobre, aczkolwiek 15 dostaję na ryjek, to mnie troszkę boli. 15 dostaję na ryjek, ale dobra, ale zrobimy tak i teraz dostanę mniej na ryjek. A teraz dostanę jeszcze mniej na ryjek. Mogłem niby tą efektywność zwiększyć, ale wydaje mi się, że będzie w miarę okej. Słuchajcie, kurde, mam problem. Mam problem, bo tak trochę się zacząłem zastanawiać, co by tutaj ponagrywać. Oczywiście za 4 punkty, okej, to zrobimy tak. No oczywiście tutaj jakby jak najbardziej chcemy zostać przy Slay the Spire, to w ogóle nie ma żadnego ale, kurde felek, no jakby nie wiem, jakby ktoś wcale nie zauważył, no to trochę ciężko idzie mi zabieranie się za tego Wheatcrafta. I mam wrażenie, kurde, że... Znaczy no w dużej mierze dlatego, że go trochę nie ogarniam, nie? I tak troszkę zaczyna, ciężko mi idzie przysiadanie do niego i tak myślę, czy to nagrywać go, czy nie. Ale jak nie jego, to co? I w tego Don't Starve'a się wkręciłem i jedyne co bym robił, to bym siedział i tego Don't Starve'a klepał. Ale to też trochę nie robota, bo to by był wtedy kanał orientowany tylko na Don't Starve'ie.
No więc nie jestem pewny. Nie jestem pewny, co z tym fantem zrobić, kuźwa. I tak się zastanawiam, no. Co ja będę tutaj, prawda, oszukiwać? Co ja będę oszukiwać, jak tak to jest, tak to działa, no. Hej, no ale macie jakieś kurcze pomysły, jakieś prośby, pomysły czy coś, to ja poproszę, ja bardzo chętnie to tutaj zgarnę. Bardzo chętnie zgarnę, bardzo chętnie tutaj, prawda, no to go zabiję. Dziękuję. Bardzo chętnie to rozważę i być może wprowadzę w życie, no, bo kurde, no kurde, mam problem, zastanawiam się. 12 punktów bloku, sfery gromów. Ej, to jest fajne. To nie wiem, co robi. Co znaczy zyskaj drugie miejsce na sferę. A to jest fajne, ja bym wziął to. Ja bym wziął to, idziemy sobie tutaj, znaczek zapytania. No, także myślę, że tyle skończymy na tym, jeżeli chodzi o jakieś takie rozkminy. No i tutaj czekam, słuchajcie, jakby ktoś miał jakiś pomysł, jakąś podpowiedź czy coś, to jakąś prośbę, podpowiedź, coś w ten deseń, to bardzo chętnie tutaj wezmę to pod uwagę. Aha, ale kurde, ale gromu to... Nie, to jest ciemność, to jest grom, no właśnie, jest okej. Mogę przywołać jeszcze jedną sferę gromu i mieć to w dupsku i tak też zrobię chyba. Trzeba było brać blok. No nic, się zagadałem tu za bardzo, of course. To nic. To nic, spokojnie, będzie dobrze. Będzie dobrze. Tego trzeba rozwalić już teraz, bo on wybuchnie sobie później. Powinienem kuźwa brać ten blok. Otrzymasz obrażenia, przywołaj dwie sfery gromu, to jest coś pięknego. Przy okazji to się wyładuje. Zagramy se tak. I zagramy se tak. No i coś pięknego, słuchajcie, coś pięknego. Co to robi? Gdy zginie, zyska i dobierz kartę. O, też nice. Kurde, już tak dawno nagrywałem, że nie pamiętam tego. 7 punktów bloku w następnej turze. Terroryry. Elo, coś pięknego. Dobra, mamy sobie złoto, mamy jakieś pierdoły. Losowo kartę mocy do ręki w tej turze kosztuje 0. To jest niezłe. Do końca walki blok jest obniżony 1, to raczej nie. Ja bym wziął to chyba, zobaczył. Co z tym będzie, co z tego będzie. Idźmy do sklepu. Dzień dobry! Nie trafiasz na zwykłych przeciwników, to jest dobre. To jest też dobre. No to jest takie przeciętne. Czy mnie stać? 297. Kuźwa, naprawdę?
Ja myślę, że to jest lepsze chyba. Myślę, że kupimy to. No naprawdę, 3 mi brakuje. Ja pitole. Och, och, mein Gott. To może coś usunąć mogę. Coś mam, co mi jest mocno niepotrzebne? Nie wiem. Zgaduję, że pewnie to między innymi, no ale... Ja tak szczerze to chyba no mógłbym te zwykłe podstawowe wywalać. Ale ja nie wiem, czy ja to chcę. Zamiast tego mogę kupić to ulepszone i to już jest całkiem fajne. 6 punktów obrażeń, dobierz kartę. Ja to wezmę. Ja to wezmę, bo to jest za darmo 6 damage'u i dobór karty, więc jest git. Idźmy sobie dalej. Tutaj mamy znowu zapytajkę. Szepty z tyłu głowy, nie pamiętam, gubisz drogę, okej. No i co robimy? Otrzymaj dwie karty szaleństwa, utrat 10 punktów. Na czas walki zredukuj koszt losowej karty w ręce do zera. Ej, to jest ciekawe. Ej, to jest ciekawe. Klątwa cierpienie, to nas heala. Niezagrywalna startowa i utrać 4 ma... Aha, okej. Tak szczerze, ja nie wiem, czy ja bym... Chociaż heal, czy ja potrzebuję heala, a to jest fajne. Tracę 10 punktów HP. Zredukuj koszt losowej karty. A gdzie jestem na mapie? Mogę podejrzeć mapę? Mogę. Jeszcze przed elitą będę miał heala. No jak w mordy strzelił, będę miał heala. Ej, to ja bym tam heala wziął, machnął, a tutaj ja bym wziął o to chyba. To jest coś fajnego. Dobrze, robimy tak. Chociaż kuźwa tych kart już mam tyle, mam wrażenie, że jest za dużo. Utrać obrona, utrać defragmentacja, utrać strumień plus. Ja myślę, że obrona, elo. Jakoś mi tam raczej mocno nie będzie przeszkadzało. Tutaj myślę, że się uleczy, chociaż... Znaczy przed następnymi elitami będę miał możliwość leczenia? Nie będę miał. W ogóle. Wiecie co, to uleczymy. Mimo tego, że tu możemy kopać, to ja tak czy inaczej bym uleczył. Wspaniale, full health. 9 punktów obrażeń przywoła jedną sferę mrozu, ale to mnie nie jara. Mrozu, zagrasz kartę mocy, dobierz dwie karty, też mnie nie jara. No jeżeli już, to bym to wziął. No powiedzmy, chociaż ja mam wrażenie, że ja nie powinienem tych sfer mieszać, że to się zrobi. Ło! Nemezis! Ja już z nim walczyłem, ja nie pamiętam kuźwa jak on działa, ale on chyba przez pewien czas jakiś tam obrażeń nie zadawał, coś takiego było chyba, nie? Wyładuj następną sferę, przywołaj sferę, która została wyładowana, to jest fajne. To jest fajne, o wow, ale ile ja tego dostałem, okej. Spoko, spoko, zrobimy myślę tak. Okej, zrobimy w ten sposób. Ten. Aha, i przywołaj sfery gromów i na wykluczeniu. To nie, to ja na razie bym to skończył, elo. <clears throat> Trochę mu się oberwało. Niewiele, ale się oberwało. Tutaj nieuchwytność. Dobrze, i co to daje? Redukuje wszystkie otrzymywane obrażenia oraz stratę do jednego punktu w tej turze. Nakładany ponownie co drugą turę. Aha, czyli teraz jakby nic mu nie robię, więc muszę... Kuźwa, muszę dostać... To jest dobre? To jest dobre. Muszę się w blok po prostu uzbroić. A kuźwa, to ma wykluczenie. Nie, jak użyję, to ma wykluczenie. Dobra, już mi się porypało. 45 punktów. Ja cię pitole, toż to mnie zatłucze tylko śmiech. Dobra, muszę to przemyśleć. Dobra, on znowu tego użyje. Czyli lecimy generalnie, lecimy tak. To jest za 0, bardzo mnie to cieszy, aczkolwiek nie ta sfera trochę. Robimy of course tak, robimy tak. A wyładowanie co mi daje? 9 punktów bloku. Ja nie chcę wyładowywać. Nie teraz, nie kiedy on w ogóle nie uderza. To jest totalnie bez sensu. Come on. Nie możesz mi tego robić, nie może mnie zabić jakieś Nemezis bez jaj. Znaczy no Nemezis pewnie jest od tego, żeby mnie zabijało, ale niech będzie 12. No to ej, a to już jest całkiem ładny blok. On bije za 12, a ja mu cyk. Wyładuj pierwszą sferę x razy, to mnie nie jara. 7 punktów obrażeń wszystkim dobierz kartę, też średnio. Mogę zrobić tak. I tak za jeden oberwie i tak, więc w sumie mi to powinno być śrybka. Dobra, więc sobie zostaje. Tutaj leci mi piękny blok, więc to olewam totalnie, bo wszystko wybronimy. Spoko, bije za 18. How about fuck you? Okej. Zróbmy tak. Tak. Okej, 12, wspaniale. Czyli w sumie mogę za jeden sobie pierdyknąć albo jego, albo wziąć skupienie. I myślę, że skupienie to będzie jeszcze więcej bić i tu weźmiemy dwa razy blok po prostu. No i coś cudownego. Zapominam o bloku z tego. Mogłem jeszcze walnąć go raz z karciochy, no ale dobra, trudno. Znowu ma to gówno, nieuchwytność i bije za 45. How about fuck you? Za 33. I sfera mrozu, to jest coś ciekawego. Steel 33. Czyli mogę zrobić coś takiego.
Aha, i co? Czemu nie wyładowało? Co? Wróć. Aha, wyładowało, 17, okej. Czyli mogę teraz 10 punktów obrażeń i przywołać jedną sferę mrozu. Ale to mu nie zada obrażeń. Nie, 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 nie. To byłoby źle. Jak wtedy miałem tą sferę tutaj, to byłoby okej, a tak to nie. No dostanie mi się sporo, fuck you. Nie wiem, jak mam się uleczyć trochę. Okej. Sfery gromów. X sfer gromów. Przywołam, to ta się przyładuje, zyskam 6 punktów bloku, ale i tak zyskuję 6. Mogę też pierwszą sferę po prostu wyładować. Dobra, ja myślę, że zrobimy tak, wywalimy to w końcu. Zrobimy tak i dzięki temu tutaj nam... O właśnie! Spoko. Klepsydra rtęciowa, to trochę zadziałało. A, siódmej tury 52 pro... A, zapomniałem o tym. 3 punkty obrażeń wszystkim przeciwnikom. Wspaniale. Młynek modlitewny. Pospolici przeciwnicy gubią dodatkową kartę. Wspaniale. Wspaniale, bierzemy, bierzemy FTL. Za 6 punktów jeżeli zagrałeś mniej niż 4 karty, dobierz jedną kartę. To jest fajne. Myślę, że to jest ok. Jest za 0, jest w miarę spoczko. Idziemy tutaj. Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny FTL. Średnio mnie jara i średnio mnie też jarają te rzeczy. Znaczy one może i byłyby fajne, gdybym miał gotówkę. No FTL-a chyba kolejnego nie mam. Nie chcę, w sensie. A może? A może weźmy zawsze to damage, ej. Nie wiem, czy dobrze myślę, ale próbujmy, próbujmy, o to chodzi. Lećmy dalej, bo kurde, dużo czasu. Co każdy zagrany 10. atak zyskaj, okej, nie ma problemu. Nunchako. No niby mógłbym tak trochę ominąć dwie elity i iść na tylko na jedną. No i może to by nie było głupie, słuchajcie. No nie wiem, idźmy jeszcze tu na razie i zobaczymy po prostu. Ło. A, ale ten był spoko, jemu trzeba tylko napindalać ten. Jego trzeba tylko napindalać. Cyk, ale nigdy nie otrzymam, więc nie wiem, czy to jest sens. Cyk. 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 Okej. No już nawet nie mogę. Cyk. Aha, teraz walnie mnie za jeden, a to nawet dobrze, bo mi przywoła sfery. Aha, nie, bo mam blok. A, okej, dobra, nie było tematu. Spoko, spoko, to użyjemy tego, użyjemy tego, teraz cyk, cyk, cyk. Why not? O, 26? To coś nie pykło, czy on nie uderzy? Za 23 mnie rypnie. O, żeż! Ale ty nigdy nie uderzałeś. O, synek. Synek, tak to nie może być. 47, no trzeba go po prostu napindalać, no. Cóż można by rzec.
To mogę wyładować, a wyładujmy se. Jest spoko, teraz bije za 0, jest bardzo dobrze, ok, czyli jeszcze dwie tury trzeba przeżyć. Gdzieś w gruncie rzeczy strasznie mało mam damage'u. To widać po tym przeciwniku, nie? Efektywność tak, to jak najbardziej chcemy, to też. To jak najbardziej. Przywołujemy dwie sfery gromów, też możemy zrobić, to tamte przeładujemy po prostu i też będzie git. Też będzie git, 13, kuźwa, ale no jakoś... Aha, ale te walną 7, okej, to wyjdzie na 0. Strasznie mały damage. No, to mi się nie podoba. 70, to jest spoko, zrobimy tak. To też jest ok, to go tam sponiewiera solidnie. Mogę dobrać 19, dobrze, zrobimy tak. Jest git, zrobimy tak. Nice. No i mogę wziąć ten blok tak na razie czego. Przecież wątpię, żeby coś tutaj, żebym miał co. A jednak bym dostał, nie? 10 bym dostał. No dobra, no spoko, no. Summa summarum wyszło nieźle, ale dochodzę do wniosku, że nie mamy się co pchać na dwie elity. Zadaj 5 punktów obrażeń, wszystkie karty rozcięcia podczas tej walki zadają dwa dodatkowych obrażeń, że tak powiem. No takie z jednej strony okej. Spróbujmy no, why not? O, jeszcze jedno rozcięcie mogę wziąć po prostu. To ja myślę, że pójdziemy chyba jednak na jedną elitę. Ja się chyba dwóch elit dygam troszkę. Nagroda rzadki artefakt. Weźmy, spróbujmy. Spróbujmy, o tak to ujmę. To może mnie pogrzebać, nie? Ale 10 punktów obrażeń wszystkim przeciwnikom. 5 punktów regeneracji. Okej. Może mnie pogrzebać, ale nie musi. Za 21, ale jeszcze możemy pierdyknąć, co ma mniej. To ma mniej healtha. Bijemy ciebie. 7, 7, cyk za 21. Mogę użyć tej mocy, ale też nie mam jak, kurde, tego wziąć. Dobierzemy kartę, bo nie mam bloku, nie? I to mi tego bloku nie dało. I to nie jest nic dobrego, słuchajcie. Zrobimy tak. I dostaniemy za 20. Ja pitole. Ej, szok. Ej, szok. Tak nie może być. Tak nie może być. I oni jeszcze coraz więcej. No, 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 no. Dobra, myślę, że możemy walnąć tak. Mogłem walnąć najpierw to. Weźmy coś za 0. Skupienie jest ok. Skupienie jest ok, będą bić więcej.
Możemy zrobić tak. Możemy zrobić tak. Ja tak zupełnie serio, ja wypiję wsio. Bo jest trochę przypał. 20, okej, regeneracja. Spoko. Ej, no normalnie mnie tacy przeciwnicy składają, to jest trochę słabo. 16 punktów. No to już mi raczej nie pomoże. 15 punktów bloku jest ok, ale mogę więcej dostać. Teraz 16, jeszcze jedną mogę zagrać. Mogę zrobić tak i mogę zrobić tak po prostu. Elo, 23. Jest ok. W sumie nie wiem, po co tę moc zagrywałem, bo jak on mnie dotknie, to ja leżę, więc nie wiem, czy to jest dobry myk, ale okej. Mamy poparzenie, to nie jest nic dobrego. 1 punkt skupienia. 5 punktów bloku, wyładuj pierwszą sferę. Ona bije za 9 wtedy, tak? To powinno być ok. Cyk. No i jest. Ohoho. Dobrze wyszło, kuźwa, ale to nie jest nic dobrego. 300 sztuk złota, coś pięknego. Tylko czemu dopiero teraz? Sklepu nie będzie. 9 punktów obrażeń, dobierz 4 karty, odrzuć każdą dobraną w ten sposób kartę o niezerowym koszcie. Ja już chyba nie chcę kart więcej. Czy mogę to? Nie, bo nie dobiera karty. Żeby dobierała kartę, to tak. Dobra, no lecimy na elitę. Ja pitole. 22 healtha i elita. Aaaa! Pogrzebie mnie to! Chyba. Dobra, spróbujmy, no. Nie wiem, co mam zrobić jeszcze. 7 punktów obrażeń wszystkim. Dobierz kartę, dodaj losową. Mogę przeładować, dodaj losową. Jest git. 7 wszystkim. Też dobierz. Na 0. No powiedzmy. Może być, zyskamy blok. Fuck you. Czemu w tego, żeby w tamten mieczyk? To byłoby okej. Ja pitole jeszcze jeden mieczyk. A idź pan w ciul. Ej, tragedia, nie? To jest ewidentna tragedia. Come on! Come on! Dobra, zagramy tak. Słuchajcie, zagramy tak. Zagramy tak. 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 Jest okej. 11 punktów obrażeń to mogę wyładować, ale ja nie chcę wyładowywać, tak mi się wydaje. Możemy zadać 11 teraz. No blok to jest w ogóle koniecznie. Tu możemy zadać 7. Mogę wyładować, ale ja chyba nie chcę wyładowywać.
No ta karta za 0 będzie ok, ale ja nic z tym nie zrobię. Ok, dobra, pas 17, 2 razy 9, 18, za 1 oberwę. Ok, dobra, co robi o ten oziutek? Nie może zostać osłabiona. Ok. Dobra, zrobimy w ten sposób. To mu zmniejszymy. Jest FTL? Jest. Zrobimy tak. Zagramy rozcięcie. Bije za 22. Ja cię pitole. 10, 1, czy nie. Robimy koniecznie tak, robimy koniecznie tak. No i robimy tak, no. I tyle. 20 dostanę za 2. Ja cię pitole, ale to jest na granicy. Szok. Szok. A najgorsze jest to, że ona bije ciągle coraz mocniej. 7 punktów bloku X. Dobrze, zróbmy tak. 1 punkt skupienia, to może być niezłe. 4 punkty obrażeń, 1 punkt wrażliwości. Ona bije za 26. Potrzebuję 20 przynajmniej 1 punktów bloku. 5 razy 7 to mi da w ogóle 30 punktów bloku. 4 razy 7 da mi 28. Więc tak naprawdę mógłbym użyć jednej karty. Ej, dostałem 4. Ej, to spoko. Dostałem 4 bloku, więc 3, 7, 21 i 4 to było 25, dostałbym za 1. Więc zróbmy w ten sposób i zróbmy w ten sposób. Powinno być ok. Ona sobie tam dostała tyle, ile miała, ją 28 jest git, ona mnie nie walnie. O Jezu, cudownie. Dobra, dobra, jeszcze żyjemy. Nie ma jeszcze tragedii, nie ma FTL-a, nie ma. To może być ok. To bije za 10, to ma na razie 0. O, to nie jest dobrze, to nie jest dobrze, to nie jest dobrze, słuchajcie. 21, 10 to jest 31, 38. Ona bije za 30. Nie, no to jesteśmy ten, to jest tyle, nie? To jest wsio. To jest wsio. Mogę zyskać 2 punkty bloku, tu dostanę. Nie, no to jest nie, no leży. Fuck you! No zginąłem, jak w mordy strzelił, nie? Kiedykolwiek otrzymasz obrażenia. Ona chce mi zadać 30. A mogę dostać dwa punkty bloku. No weźmy sobie 2 punkty bloku, bo dlaczego by nie? No ale ona bije teraz, ja mam 17, ona bije za 30 i wsio, nie bo... No właśnie, nie broni mnie nic!
Drzemka to nie taki zły pomysł. Też tak myślę. Dobrze, no. Moi mili państwo, było miło. Było miło, dostaliśmy nowe karcioszki jakieś ciekawe. Okej. Tutaj ewidentnie mieliśmy zdecydowanie... Tu tak trochę znowu się rozbiłem, bo zacząłem brać trochę na... Tak mam wrażenie, tak myślę, nie? Że zacząłem brać trochę na blok, trochę na damage i ostatecznie nie miałem ani jednego, ani drugiego. Już niby miałem bardziej pod damage przystosowane, ale jednak, no więc to się jakby rypło ostatecznie. No nic, no mam nadzieję, że następnym razem będzie lepiej. Tymczasem dziękuję pięknie, do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. Cześć.